Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony ROIS T V, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj dwudziesty pierwszy odcinek serii Ligi Typera na moim kanale. No i tak, na początku jak zawsze wyniki meczy z dwudziestego odcinka Ligi Typera, czyli poprzedniego odcinka. Mieliście wtedy do typowania siedem meczy, w tym y, dwa mecze, y, znaczy no jeden, no dwa mecze razy trzy i jeden mecz razy dwa. No i tak, pierwszy mecz, hit razy dwa, to, y, to był sparring, tutaj takie mm, dwie drużyny z Rosji, F K Rostów kontra Spartak Most-, Moskwa, tutaj wszyscy stawiali na, F, na Spartak Moskwa, ale F K Rostów wygrał dwa zero. Drugi mecz Lech Poznań kontra Brondby, tutaj Lech pokonał y, Brondby jeden do zera. To też był sparring. Trzeci mecz to już jest y, półfinał U dwadzieścia jeden, z tego co pamiętam półfinał. Y, Niemcy U dwadzieścia jeden kontra Rumunia U dwadzieścia jeden, cztery dwa dla Niemiec, tutaj y, dużo bramek padło. Czwarty mecz hit razy trzy, Hiszpania U dwadzieścia jeden kontra Francja U dwadzieścia jeden, cztery jeden dla Hiszpanów. Piąty mecz Legia kontra Przybram, tutaj pięć zero Legia rozgromiła. Szósty mecz Wenezuela, Argentyna, Argentyńczycy wygrali dwa zero i siódmy mecz to był również sparring, hit razy trzy, L K S Łódź kontra Radomiak Radom, tutaj dwa do dwóch. Także teraz wyniki dwudziestego odcinka Ligi Typera. Yy, nie meczy, ale wasze wyniki. Yy, odcinek wygrał Wiktor Sportmaniak, który zdobył czterdzieści dziewięć punktów, brakło mu jednego punkta do pięćdziesięciu, no ale zdobył czterdzieści dziewięć, oczywiście gratuluję. Drugie miejsce M-Streamer siedem siedem siedem. Yy, oczywiście to jest yy, Matt Hazard dwanaście, ale on zmienił nick, więc w tym odcinku takie powiadomienia, że M-Streamer siedem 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 to jest Matt Hazard dwanaście, żebyście wiedzieli to. Yy, I od następnego odcinka będzie już normalnie yy, bez Matt Hazard dwanaście w nawiasie. No i M-Streamer zdobył trzydzieści siedem punktów. Trzecie miejsce Cox Gaming trzydzieści pięć punktów. Czwarte miejsce tutaj miałem ja. Ostatnio miałem dobrą serię, bo wygrywałem dwa odcinki z rzędu, a teraz mi słabiej idzie. Ja miałem czwarte miejsce dwadzieścia sześć punktów i piąte miejsce Marcin Tutka dwadzieścia pięć punktów. I klasyfikacja generalna po dwudziestu odcinkach Ligi Typera. Tutaj trochę mniej, słabiej to widzicie, ale jeżeli się dobrze przyjrzycie, to będziecie dobrze widzieć. No i tak, na pierwszym miejscu liderem klasyfikacji generalnej bez zmian M-Streamer siedem siedem siedem, czyli Matt Hazard dwanaście, pięćset osiemdziesiąt punktów. No, osoba, która zdobędzie jako pierwsza tysiąc, wygrywa całą edycję, więc ciekawie będzie. Drugie miejsce Cox Gaming, pięćset czterdzieści sześć punktów. Traci do niego tylko trzydzieści cztery punkty, więc to jest naprawdę, da się odrobić. Trzecie miejsce Zakapior P R L pięćset dwanaście punktów, czwarte miejsce Kibic O R P tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Mm, czterysta osiemdziesiąt dwa punkty. Piąte miejsce tutaj mam ja, czterysta siedemdziesiąt sześć punktów. Szóste miejsce Marcin Tutka, czterysta pięćdziesiąt trzy punkty. Resztę zobaczcie sobie tutaj sami, nic się nie zmienia. No i teraz mm, najważniejsze mecze, które typujecie w tym odcinku. Do, do typowania tym razem sześć meczy plus yy, tutaj dwa mecze razy trzy, jeden mecz razy dwa. Mm, także no. Yy, przypominam tutaj, że większość meczy też jest sparingowych, więc pamiętajcie, jakich strzelcy dajecie. No i dobra, pierwszy mecz. Sparta, Braga, Praga kontra Dynamo Moskwa, drugiego lipca, godzina osiemnasta. Trzeci mecz hit razy trzy, Brazylia kontra Argentyna, trzeciego lipca, godzina druga trzydzieści. No oczywiście ten Sparta Praga kontra Dynamo Moskwa to jest mecz sparingowy. I ten drugi mecz hit razy trzy, Brazylia, Argentyna, to jest mecz Copa America. Jeśli chodzi o trzeci mecz, który typujecie, to jest tak samo jak drugi mecz hit razy trzy. Tutaj również to jest sparring, polska drużyna Lechia Gdańsk kontra grecki Olympiakos. Tutaj no Lechia będzie miała ciężko, no ale pamiętajmy, że to jest tylko sparring, więc mało się tutaj liczyć to będzie. No i Lechia Gdańsk Olympiakos, trzeciego lipca, godzina siedemnasta. Czwarty mecz hit razy dwa, C S K A Moskwa kontra F K Rostów, to jest również mecz sparingowy, trzeciego lipca, godzina osiemnasta. Piąty, przedostatni mecz, który musicie typować, to jest mecz Spartak Moskwa kontra Krasnodar, również sparring, czwartego lipca, godzina osiemnasta. I ostatni mecz to jest już mecz dwa dni później, Radomiak Radom kontra Stal Mielec, szóstego lipca, godzina jedenasta, więc z samego, no może nie rana, ale wcześniej mecz. Czas na typy do drugiego lipca do godziny osiemnastej. No i co? Na dzisiaj tyle. Ja was żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!